Państwa, zapraszamy Piotra Szosznaka, łyżwiarze figurowe, hokeiści. Teraz standardowo witamy hokejowe drużyny turniejowe. Motyl, Kaliningrad, Tychy i Stoczniowiec. Teraz powiedzieć, prosimy o ustawienie się do zdjęć grupowych. Figurowych. Państwa, czerwiec dwa tysiące dziewięć, zakończenie budowy hotelu przy Hali Olivia. Obiekt został sfinalizowany ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki, Miasta Gdańska i klubu Stoczniowiec. Proszę Państwa, robimy zdjęcia. Uwaga. Państwa, prosimy więcej, więcej uśmiechu. Teraz już telewizję. Na żywo łączą się. Także proszę Państwa, proszę pozdrowić rodziny. Pozdrawiamy rodziny, proszę Państwa, z Hali Olivia. I mamy pamiątkowe zdjęcia.
Pokrótce, jakże długiej historii naszego obiektu. Bardzo serdecznie zapraszam o przedstawienie kilku słów marszałka Senatu, pana Bogdana Borusewicza.
Szanowni Państwo, cieszę się i jestem zaskoczony, że ta hala ma już czterdzieści lat. Jeżeli popatrzymy na siebie, to, no to my, okazuje się, że my mamy nieco więcej, przynajmniej ci, którzy siedzą z przodu, niż czterdzieści lat i to jest to zaskoczenie.
Tym większe. Pamiętam budowę hali, za, zaczynała się, patrząc na władzę, za, czas, za czasów Gomułki, dwanaście, ponad dziesięć lat, dwanaście, czytałem artykuły w prasie i się sam, sam zastanawiałem, kiedy ta hala zostanie skończona. Ona wyglądała już bardzo pięknie, ale ciągle tutaj budowano, ciągle, ciągle zajeżdżały samochody z beton, cementem, to się ślimaczyło, dopóki faktycznie przemysł okrętowy się na, za to nie wziął i to zaskakujące, że budowlańcy nie mogli skończyć, a okrętowcy skończyli. To na szczęście nie było odwrotnie i budowlańcy nie musieli budować statku, bo to by było jednak wyglądało znacznie gorzej w stoczni. Okazało się, że stocznie, e, e, pozycje stoczni w tym czasie były takie, że ta hala, tą halę udało się ukończyć. Dla mnie ona przede wszystkim ma charakter sportowy, chociaż dla wielu ludzi w Polsce i na świecie e, związana jest e, z czasami walki o wolność, demokrację, z zjazdem Solidarności i dlatego ona jest symbolem Gdańska, symbolem Polski. Zaś dla nas, mieszkańców Gdańska, oprócz, ona nie jest symbolem, ale rzeczą bardzo konkretną, bardzo ważną, gdzie można przejść na zawody, gdzie można trenować. I mam nadzieję, że ten charakter hali sportowy, charakter będzie dalej kontynuowany. Dziękuję panu prezesowi, że doprowadził do modernizacji tej hali, że inwestuje w tą halę, że nie daje się przeciwnościom, no, a zawodnikom y, dziękuję za to, że chcą trenować, że chcą osiągać sukcesy. No i przede wszystkim istotne jest, że to tutaj nie tylko przychodzą za, wyczyno, zawodnicy wyczynowi, ale także masę młodzieży takiej, która, dla której to jest potrzebne do rozwoju fizycznego i umysłowego. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Panie Księże Połacie, Panie Konsulu Rosji, Rosji, Panie Konsulu Białorusi, Panie Konsulu Honorowy Estonii, Szanowni goście, jest to niezmiernie miło gościć w naszych progach właściwie wszystkich znajomych, a praktycznie biorąc gospodarzy tego obiektu. Przygotowałem sobie długie przemówienie, dziesięciominutowe, ale uważam, że właśnie To, co pan marszałek raczył powiedzieć, trzeba wejść do, do, tutaj do tego obiektu, zobaczyć, co jest. Nie wstydzę się tego obiektu. Jestem dumny, że jestem prezesem G K S Stoczniowiec, że czterdzieści lat ten obiekt funkcjonuje. Chciałem tu szczególnie podziękować właśnie marszałkowi Senatu, panu Bogdanowi Borusewiczowi, yy, ówczesnemu prezydentowi Tomaszowi Posadzkiemu, gdzie inwestycja w roku dziewięćdziesiątym siódmym pozwoliła nam na pewien znaczący oddech. Zadaszyliśmy drugie lodowisko, zrobiliśmy nową maszynownię, nowe dwa lodowiska i to było wspaniały ruch do przodu. Ostatni ruch do przodu. Dramatyczny, bardzo trudny dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty, kiedy hala wymagała remontu kapitalnego. Dziękuję, panie marszałku, za szczególną pomoc. Uzyskaliśmy pomoc Ministerstwa Sportu w wysokości dziesięciu milionów złotych, środki miasta, a nasz skromny wkład był ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Olbrzymi wysiłek. Wysiłek, który nas by położył prawie na łopatki. Wyszliśmy z tego kryzysu, wychodzimy, idziemy do przodu i trzeba mieć naprawdę bardzo dużo złej woli, żeby mówić, że w hali Olivia się nic nie dzieje, że jest zła, że nie funkcjonuje. Otóż uważam, że jest to klub, jeden z lepiej prowadzonych klubów w Polsce. Jestem dumny, że byłem pracownikiem Stoczni Północnej, że reprezentuję klub stoczniowy i że jestem przekonany wewnętrznie, że w najbliższym czasie odbudujemy również perełkę naszego, naszej dyscypliny hokej na lodzie. Chciałbym podziękować wszystkim władzom województwa, marszałkowi, prezydentowi miasta, bo to był również bardzo duży wkład w to, żeby ta hala funkcjonowała. Jest mi niezmiernie miło również to, że nasz jeden sąsiad, Maciej Grabski, tutaj obecny, oraz drugi sąsiad, Uniwersytet Gdański, no wspaniale się rozbudowują. To nam tylko pomaga i mobilizuje nas do tego, żeby ta hala Olivia wyglądała tak jak nasi sąsiedzi. Myślę, że wspólnymi siłami do tego dojdziemy. Natomiast o stanie hali, o, fakty-, o faktycznym stanie poprosiłbym pana profesora Kusia, projektanta. Myślę, że bardzo krótko, w kilku zdaniach scharakteryzuje, ale hala dzisiaj, mogę powiedzieć, że jest bezpieczna i że przez najbliższe czterdzieści lat dach może funkcjonować. Panie profesorze, dziękuję bardzo.
E, tak. E, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć parę słów o, o, o profesorach, to się mówi tak, że mówią dużo i na każdy temat. Ja chcę powiedzieć krótkie, streszczenie, jak w ogóle to powstawało. Wprawdzie czterdziestolecie urodzin Hali Olivia rzeczywiście obchodzi w siedemdziesiątym drugim roku, ale myślenie o niej, jeszcze bez imienia, rozpoczęło się dwanaście lat wcześniej, w roku sześćdziesiątym. Wojewódzki Komitet Kultury Fizycznej w Gdańsku ogłosił i rozstrzygnął wtedy ogólnopolski konkurs na projekt hali sportowo-widowiskowej sztucznego lodowiska usytuowany na styku Alei Grunwaldzkiej i ulicy Bażyńskiego. To jeszcze pamiętam. Na konkurs zgłoszono dwadzieścia projektów z całej Polski. Fakt, że jury konkursu wybrało nasze opracowanie wraz ze świętej pamięci Maciejem Krasińskim, architektem ze sławnego biura projektu Bistyp, a dawniej partyzantem Armii Krajowej ze Zamojszczyzny, wywołał taką radość, że mogliśmy ją uczcić jedynie w Sopocie, w najlepszym hotelu nad Bałtykiem. A wiodąca idea projektu była taka. Symbolem morza jest ryba. Stąd też taki zakrzywiony kształt, funikularny, jak to się fachowo nazywa, jest bardzo racjonalny, konstrukcyjny od, na obciążenia pionowe. A że wiatr od morza uzasadnia takie pękate ukształtowanie, również na siłę poziome, to dodaliśmy wobec tego z drugiej w poziomie również taką zagiętą konstrukcję. Jeżeli jeszcze sprężymy dolny pas kablami o dużej wytrzymałości, to dostajemy rybę smukłą o wysokości jednej dwudziestej rozpiętości osiemdziesiąt metrów i bardzo ekonomicznej konstrukcji. Maciek był zachwycony projektem, pomysłem, ale powiada, jak dodamy z przodu jeszcze od Grunwaldzkiej taki ostry czub jako kontynuację pochyłych trybun do góry, to dostajemy zarys kadłuba statku, który jest przecież też symbolem morza. Ale mój nieżyjący już niestety przyjaciel jeszcze w innych sytuacjach okazał się świetny. Kiedy w wyniku publicznego referendum hala dostała nazwę Oliwia, trzeba ją było umieścić na górnym wieńcu od ulicy Grunwaldzkiej. Rzeźbiarze chcieli długiego okresu na opracowanie i znacznego wynagrodzenia od bardzo niedofinansowanego w tych czasach inwestora. Maciek poprosił o przyniesienie grubej tektury, narysował i wyciął z niej litery i cały herb Gdańska. Spawacze zrobili to z blachy i pomalowali i przymocowali do wieńca hali.
Kiedy w czasie budowy okazało się, że prostopadłe do siebie te płaskie zwieńczenia hali nie pasują wysokością, Maciek jako odpowiedzialny architekt kazał je przepuścić przez siebie na wylot, co spowodowało atrakcyjne skrzyżowanie. Budowa ciągnęła się długo, nawet z wykorzystaniem taniej siły roboczej więźniów. Dodatkowa komplikacja konstrukcji stalowej wynikła stąd, że wykonawcy niewygodnie było podnosić cały pojedynczy, podwójnie wygięty dźwigar o wymiarach osiemdziesiąt na sześć na cztery metry. Lepiej było z gruntu podnosić do góry połączone i sprężone na południe, na, po, na połówkę dwie połówki ryby przecięte wzdłuż kręgosłupa i dopiero łączyć je na dachu. I tak to żeśmy zrobiliśmy. Wtedy podnoszony do góry sześćdziesięciotonowy dźwigar o kształcie X miał wprawdzie cztery punkty podparcia, ale pasy górne musiały być specjalnie stężone. Przełomem budowy był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, kiedy po strajku w stoczni i objęciu władzy przez Gierka na miejsce Gomułki nowy sekretarz przekazał budowę hali jako dar dla stoczni. Potęga wykonawcza Stoczni Gdańskiej była w tamtych czasach tak wielka, że w dwa lata oddano do użytku gotowy obiekt, dzisiejszą jubilatkę wraz z pełnym wyposażeniem, które do dziś jeszcze istnieje. I tak weszła do historii, zapewne długiej, po usunięciu w bieżącym roku wszystkich słabości poprzedniego okresu. Gwarantuję drugie półstulecie. Dziękuję za uwagę.
No, dobrze. Panie Andrzeju, pierwszy górniku Rzeczpospolitej, proszę zostać tutaj. No nie ma teraz. Słuchajcie Państwo, jest mi niezwykle miło tutaj być gościem pana prezesa Marka Kosteckiego, z którym no, sportowo łączą nas wieloletnie przyjaźnie i wieloletnie współpracy. W latach jeszcze osiemdziesiątych, kiedy obejmowałem trenerkę w sporcie żużlowym, zwróciłem się do Marka prezesa z możliwością, bo pieniędzy tak dużo nie było, czy możemy tutaj za darmo ćwiczyć, przygotowywać ogólnorozwojowo żużlowców do sezonu. Marek nigdy nie odmówił, a wręcz nas namawiał. Były też i organizowane przez Marka i przez Zenka wyścigi na lodzie, także w podziękowaniu za wszystko, które żeśmy dotychczas. Ja Miałem od Marka i inni mieli i sport żużlowy. Chciałem mu złożyć taką skromną szablę, przez którą ma iść przez dalsze życie sportowe, a wrogów i przeciwników ma prawo ciąć tą, tą szpadą. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, chciałem tutaj przedstawić jednego z dyrektorów, który będzie mówił w imieniu pięciu dyrektorów, którzy dzisiaj są obecni, a obecnie zabierze głos w imieniu swoich kolegów. Stasia Statecznego, Miecia Tokarza, pana Kiecola. Zabierze Willi Fandry.
Pamiętam lata siedemdziesiąte. Były to piękne lata w naszym zawodzie, zawodzie stoczniowców. Byłem wtedy, pracowałem w Stoczni Północnej. Otrzymywaliśmy różne podarunki za naszą współpracę, między innymi z klubem tutejszej hali. Oto kij z siedemdziesiątego siódmego roku z największą przyszłością chciał go wręczyć prezesowi.
Kolorowym miejscu tutaj Hali Olivia. Takimi kijami graliśmy wtedy. To są inne kije, ale najważniejsze, bo to są podpisy Szczeryna pana dyrektora. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, yy, nazywam się Andrzej Siewruk, jestem nie górnikiem węgla, ale dla wyjaśnienia pracuję w firmie Gaz System w Gdańsku i to jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Yy, proszę Państwa, chciałem podziękować całemu zarządowi klubu Stowarzyszenia G K S Stoczniowiec. Szczególnie na ręce pana Marka składam podziękowanie Kosteckiego, prezesa, że umożliwił reaktywować hokej gdański. Jestem przewodniczącym Rady Nadzorczej tego hokeja i z panem Krzysiem Klinkoszem yy, odbudowujemy ten hokej. Jest to droga przez mękę, aczkolwiek pomalutku przełamujemy lody. Jestem niezmiernie wdzięczny miastu, yy, wielu ludziom dobrej woli, a nie mam prezentu, panie Marku, ale Marku, Bóg zapłać, bawiliśmy się razem czterdzieści osiem lat, znamy się, mam ciebie, rozumiesz, zawsze za przyjaciela, wszędzie to mówię. Serdecznie dziękuję. Myślę, że K H Gdańsk będzie żył, będzie istniał, będzie funkcjonował. Pomagajcie. Dziękuję.